Jeżeli mówimy o rozporządzeniu w sprawie wyrobów na zlecenie, warto wskazać, że jest ono bardzo rzadko nowelizowane. Jest to raz na kilka lat, no takie przedziały czasu raz na pięć lat, a niektóre kategorie wyrobów nie zostały zmienione, nie zostały zwiększone limity w tych kategoriach od ponad dwudziestu lat. Na pozytyw trzeba wskazać to, że minister ostatnio opublikował projekt rozporządzenia w sprawie wykazu wyrobów medycznych na zlecenie, gdzie podnosi limit na pieluchomajtki, tworzy nową kategorię cewników. Natomiast tych kategorii jest kilkadziesiąt, ceny rosną, inflacja rośnie, przez co pacjent, przez to grupy, kategorie nie są dostosowane do potrzeb pacjentów. Przez to pacjenci muszą dopłacać więcej do wyrobów, a są takie sytuacje, kiedy pacjenci nie są w stanie kupić wyrobu dostosowanych do ich potrzeb, bo nie ma takiego wyrobu w limicie. To, za czym postuluje Izba POLMED, to to, aby stworzyć nową kategoryzację, tak aby nie było jednej generalnej kategoryzacji, na przykład wózki inwalidzkie bądź też jakiegoś małego podziału, tylko żeby stworzyć kategorie bardziej dostosowane do potrzeb pacjenta, na przykład wózki z silnikiem, wózki sterowane. No, to podaję takie przykłady, ale przekładając jak najbardziej na, na język pacjentów. Im bardziej podzielimy kategorie, tym te finanse, tym naszym zdaniem nawet będzie bardziej zachowana dyscyplina finansów publicznych, ponieważ wyroby będą, nie będą marnotrawione pieniądze, wyroby będą dostosowywane dobrze do pacjenta. No i wbrew pozorom może to się okazać duża oszczędność dla systemu. No i to, co najważniejsze, to pacjent, który będzie miał nareszcie dopasowane wyroby, na którego stać. Inflacja rośnie, wszystko drożeje, a limity stoją w miejscu.